Teraz ci opowiem o mojej koleżance Uli.
Mhm.
Ula ma 40 lat w tej chwili. Ale odkąd pamiętam, to zawsze ją bolał brzuch. Ja wiem, że ona ma tam problemy różnego rodzaju, endometriozę, no ale cokolwiek nie zje, boli ją brzuch.
Mhm. Diety próbowała jakieś?
No, ona w ogóle całe życie jest na dietach i tak samo zaproponowała mi kiedyś detoks z Duolife'a.
Okej. Okej.
No i też go stosowała i nawet przez moment się lepiej poczuła. No ale kiedyś do mnie przyjechała przed świętami Bożego Narodzenia i tutaj mi z prezentem wyskoczyła takim fajowym, a ja mówię, kurczę, co ja jej mogę tutaj zaproponować?
Mhm.
No i tak sobie już tak myślałam wcześniej, mówię, kurczę, może by jej zaproponować ten chlorofil na ten bolący brzuszek, ale mówię, nie, nie będzie chciała, bo ona już tyle rzeczy stosowała, tyle tabletek, tyle wszystkiego, diet.
Okej. No. Kolejna rzecz, która na pewno nie pomoże.
No na pewno, ale nie uwierzysz. Minęły 3 dni, ona do mnie dzwoni i mówi, co ty mi dałaś? Ja brałam tego tylko 2 razy dziennie, po 15 mililitrów, przestał mnie boleć brzuch.
Mhm.
I słuchajcie, ona wybrała może 2-3 butelki chlorofilu i naprawdę przestał ją boleć brzuch.
Aha.
Nie wiem, czy teraz bierze cały czas ten chlorofil, bo tak samo działa w tej chwili w naszym Duolife'ie. No bo była tak zachwycona tym produktem, że sama chciała.
No, naturalnie podaj dalej, nie? Bo skoro mi pomogło, no to naturalne.
Podaj dalej, oczywiście, że tak. Więc teraz nawet z nią nie rozmawiałam już dawno, więc nawet nie wiem, czy ona pije cały czas ten chlorofil, ale w ogóle nie narzeka do tej pory na brzuch.
No to prawdopodobnie tak, skoro działa i skoro nie ma dolegliwości, to no super, czyli proste rozwiązanie, nie? Jedna zielona butelka.
Po 3 dniach zadzwoniła, słuchaj.
Rozumiem.
Naprawdę, po 3 dniach, że ją przestał boleć brzuch.
Coś pięknego. Super.